Wiemy już, z jakimi emocjami żegnali szkołę uczniowie ekonomika. Sprawdzimy teraz, co powiedzą nam uczniowie trzeciego L O. Jakie emocje Pani towarzyszą w związku z zakończeniem roku szkolnego?
No cóż, żegnamy kolejnych absolwentów. To już kolejny rocznik jednak, który od nas odchodzi. Wiemy, że sobie poradzą, wiemy, że dadzą sobie radę w życiu. Przygotowaliśmy ich i do matury, i do życia, więc jesteśmy pełni nadziei. Czy żalu? Chyba nie, bo takie jest życie. Mija coś, coś przychodzi nowego, więc trzeba to przyjąć. My przyjmujemy, że oni muszą nas opuścić.
Czy będzie Pani tęsknić za uczniami?
Przyjdą nowi, to na pewno, na pewno niektórzy pozostają w pamięci, niektórzy po jakimś czasie się wymarzą, gdzieś tam zapomnimy o nich, ale po kilku latach jak wrócą do nas, bo wrócą, na pewno sobie ich przypomnimy i będziemy wiedzieli, że byli u nas i są.
W jaki, w jaki sposób chce Pani ich pożegnać?
Już ich pożegnałam, życząc im wszystkiego najlepszego, życząc im samych sukcesów w życiu, życząc im mądrych i przemyślanych wyborów, bo młody wiek ma swoje prawa. Tak jak mówię, na koniec, kiedy powiedziałam im, że sama im zazdroszczę, bo z chęcią bym wróciła do tych lat swoich. Także życzę im, żeby im się po prostu w życiu powiodło.
Obok obojętni, co dzień się mijamy, na co nam ta walka, lęki, które mamy. Rzeczywistość będzie, jaka tylko zechcesz, kogo miałeś obok, zapamiętaj. Nim odejdziemy stąd, obudź się, sen, co nas dzieli, zakończy się. Wiem, nim odejdziemy stąd, obudź mnie, sen, co nas
Jakie emocje towarzyszyły Ci w dzisiejszym dniu?
Stres to na pewno w ostatnich chwilach, kiedy uroczystość miała się za- zacząć, ale też taki smutek, że to jest ostatnia uroczystość, ostatni nasz śpiew wspólny, ostatnie próby, ostatnie chwile tak naprawdę w tej szkole i no, były tu, było tu dużo wspomnień pozytywnych, dlatego będzie szkoda opuścić teraz tę szkołę tak po prostu i iść dalej.
No oczywiście jakieś takie podniecenie tym wszystkim, że zakończył się rok szkolny. Trzy lata w sumie tutaj poświęciliśmy na naukę. No i w końcu matura.
Koniec roku, prawda? To było, to jest wielkie przeżycie.
No, smutek, bo już opuszczamy szkołę. Ale no też idziemy, nowe życie wkraczamy, więc zobaczymy, co to będzie.
Było, było całkiem dobrze, no. Za kilka dni piszemy maturę, ale, ale całkiem spoko dzisiaj. Na pewno, na pewno jakieś emocje już, już są, tak.
Żal Ci opuszczać mury tej szkoły?
Myślę, że tak. Myślę, że te trzy lata, te trzy lata upłynęły jak jeden dzień. Niestety, niestety to już jest koniec. Trzeba iść dalej, prawda?
No, można powiedzieć, że żal, aczkolwiek nowe, nowe, nowe perspektywy, nowe miejsce, nowe ludzie.
Będziesz tęsknił za kolegami ze szkolnej ławki?
Oczywiście, że będę tęsknił, bo naprawdę klasa trafiła mi się super.
Tak, oczywiście. <laughs> Ale myślę, że utrzymamy jakiś kontakt na pewno.
Oczywiście, że tak. Oczywiście. Miałem ich tylko dwóch. Reszta to dziewczyny, klasa żeńska. Tak, będę tęsknił. To był, to był wspaniały czas, na pewno.
Oczywiście, no nie, nie tylko za...
Kolega oszukuje, bo nie zdał tak naprawdę, on tylko tutaj oszukuje.
Nie, to troll. Oczywiście, że będę tęsknił, no i nie tylko za kolegami z klasy, z, ogólnie za całą szkołą, za radą pedagogiczną, za wszystkimi.
Czego jest Ci najbardziej żal?
Tych wszystkich lat, które zostały z- poświęcone dla szkoły. Trzeba zająć się czymś innym teraz, poszukać nowego zajęcia. No i chyba wszystko.
Które wspomnienia najbardziej utkwiły Ci w pamięci?
Wycieczki szkolne, może nie było ich za wiele, ale te, które razem przeżyliśmy z klasą, z nauczycielami, z kolegami, no to raczej są takie wspomnienia, które się pamięta.
Wspólne próby, kiedy zwalnialiśmy się z lekcji, kiedy musielibyś, musieliśmy, czy tam był sprawdzian albo coś podobnego, to zwalnialiśmy się z lekcji, żeby zrobić próbę, żeby razem śpiewać, albo różne wiersze, tym podobne rzeczy. No i to było takie najfajniejsze, że ryzykowaliśmy bardzo, czy nasz wychowawca nie będzie na nas krzyczał albo coś w tym stylu. No i no to było najfajniejsze w sumie.
Oj, nie wiem, nie wiem, ciężko zebrać myśli teraz.
Myślę, że wspólne, wspólne klasowe wycieczki, pielgrzymka, która się niedawno odbyła, to, to, był, to było fajne. To było fajne, naprawdę.
Tak, jest jedno. To było w tamtym roku, zakończenie roku. Bo moi bracia też kończyli tę szkołę i właśnie oni też opuszczali te progi. I ja brałem też udział w apelu i to takie najbardziej wydarzenie, które utkwiło mi w pamięci.
W jaki sposób przygotowujesz się do matury?
Powtórzenia, repetytoria, z- rozwiązywanie arkuszy sprzed, z poprzednich lat. No i powtórzenia do tej pory jeszcze z nauczycielami, no a teraz trzeba się wziąć samemu w garść.
W jaki spo- sposób się przygotowuję? Teraz tak naprawdę zostały mi tylko ostatnie powtórki. Liczę na to, że w przeciągu tych trzech lat, na to, na to co zapracowałem, uda mi się to odpowiednio wykorzystać właśnie na egzaminie. I na to, na to liczę.
Uczę się, systematycznie, systematycznie próbuję. No, zobaczymy, <laughs> co będzie.
Stresujesz się trochę?
Tak. <laughs> Tak, stresuję się.
A czego tak najbardziej się obawiasz na egzaminie?
Chyba ustnej, ustnego polskiego.
Można by powiedzieć, że matematyki, no ale raczej chodzi o rozszerzenia, żeby jak najlepiej je zdać. Ja akurat zdaję W O S, no to bar- najbardziej się o to przejmuję.
Polskiego najbardziej, bo nie, nie ukrywam, nie jestem zbyt dobry z polskiego. Jestem bardziej z przedmiotów ścisłych.
Czego się obawiam? E, obawiam się rozszerzonej biologii. Chociaż, chociaż e, myślę, że, że będzie dobrze.
Myślę, że matematyki. To jest mój największy problem. Bo po prostu trzeba być precyzyjnym, nie zrobić żadnego błędu, żeby dobrze trafić w odpowiedź i to jest takie najstraszniejsze.
Koniec! W końcu! Koniec!